Prokrastynacja to zjawisko, z którym w którymś momencie życia każdy z nas się mierzył. Istnieje wiele teorii i powodów, dlaczego prokrastynujemy nasze najważniejsze zadania. W dzisiejszym wideo opiszę pokrótce najważniejsze przyczyny prokrastynacji oraz trzy sposoby jej rozwiązania, w tym bardzo skuteczny trik doktora Andrew Hubermana. Mogłoby się wydawać, że prokrastynacja to kwestia braku dobrego zarządzania czasem, braku motywacji czy chęci, albo po prostu lenistwo. Jest w tym cząstka prawdy, ale nie prawda cała. Według ponad dwudziestopięcioletnich badań prowadzonych na wielu uniwersytetach w Stanach, to stres i emocjonalne blokady są prawdziwym powodem prokrastynacji. Jeśli chcesz przeczytać całe badania, zostawiłem link w opisie. Nasza emocjonalna reakcja, spowodowana albo zaistniałą już sytuacją, albo wyobrażeniem sytuacji, sprawia, że nasz mózg stara się ochronić nas od dyskomfortu. Nasz mózg działa na dwa sposoby. Albo szuka komfortu, albo unika dyskomfortu. Kiedy podświadomie odczuwamy, że rozpoczęcie bądź skończenie danego zadania sprawi nam dyskomfort, będziemy mierzyli się z samym sobą. Będziemy odczuwali głęboki wewnętrzny opór. Na szczęście na naszą podświadomość możemy wpływać. Możemy rozładować spodziewany dyskomfort, który przynosi nam zadanie. Pierwszym rozwiązaniem na prokrastynację jest właśnie rozładowanie emocjonalnej blokady, która sprawia, że odkładamy robienie zadania, które jest przed nami. Nasze blokady, zmartwienia czy demony mają największą siłę, kiedy są w cieniu, kiedy są niewypowiedziane i niejasne. Prosty sposób na wyciągnięcie strachów i rozwiązanie tego właśnie dyskomfortu to jest napisanie na górze strony naszego zadania, a poniżej wylistowanie, czego tak naprawdę się obawiamy. Dlaczego jeszcze nie wysłaliśmy tego ważnego maila? Dlaczego nie posprzątaliśmy domu? Dlaczego dowolne zadanie, które się przed nami pojawia, nie jest jeszcze rozwiązane? Często sam akt wypisania, wyciągnięcia tych problemów do światła sprawi, że rozwiążemy tą blokadę i będziemy mogli pójść do przodu. Jeśli samo nazwanie problemów nie pomoże, możemy wejść głębiej w dowolny wypisany przez nas temat. Rozwiązanie emocjonalnej blokady to jest praca z elementem, który nas blokuje, czyli ciągnie nas do tyłu. Drugi sposób to jest popracowanie z elementem, który ciągnie nas do przodu, z korzyścią bądź nagrodą. Tutaj sposób jest tożsamy do rozwiązywania blokady emocjonalnej. Jest to wypisanie poniżej w formie listy, jakie korzyści przynosi nam rozwiązanie tego właśnie zadania, przed którym stoimy. W najmniejszym W najgorszym wypadku otrzymamy troszkę miejsca w głowie i troszkę spokoju, że zadanie, które mieliśmy do zrobienia, nie jest już na naszej liście. Kiedy mamy określone już nasze emocjonalne blokery i nazwane nagrody, jakie otrzymamy po rozwiązaniu zadania, ale dalej nie jesteśmy w stanie wygenerować wystarczająco energii, żeby za zadanie aktualnie się zabrać, możemy zastosować dwa sposoby, w zależności od tego, jaką osobą jesteśmy. Czy jest to typ bardziej energetyczny, czy jest to tryb potrzebujący więcej harmonii i spokoju. Pierwsze rozwiązanie będzie pasowało dla ludzi bardziej aktywnych. Jest to rozwiązanie Andrew Hubermana. To jest zabranie się za zadanie trudniejsze niż to, z którym zwlekamy. Jest to rozwiązanie nieintuicyjne, ale działa, dlatego że zadania są trudne nie obiektywnie, a subiektywnie. Zadania są trudne w relacji do innych i przez postawienie zadania trudniejszego, czegoś, z czym zwlekamy jeszcze bardziej, będziemy w stanie przeramować nasz obecny problem i stanie się znacznie łatwiejszy, obniżymy wtedy poziom energii potrzebny, żeby się za niego zabrać. Przykład, zwlekamy z napisaniem ważnego maila w pracy i tutaj, żeby zacząć aktualnie go robić, możemy zabrać się na przykład za zrobienie podatków z zeszłego roku, albo posprzątanie strychu, albo inne dowolne, duże, trudne zadanie, które wywołuje u nas duży strach i duży dyskomfort. Nie jest celem tutaj zrobienie aktualnie tego trudniejszego zadania. Celem jest przeramowanie, jak trudne jest zadanie, z którym zwlekamy. I to jest pierwszy sposób. Jest on bardzo skuteczny dla osób, które zadania lubią robić, ale z niektórymi po prostu zwlekają. Drugie rozwiązanie to jest tak zwane puste krzesło i chodzi w nim o to, żeby postawić na środku naszego pokoju puste krzesło bądź fotel i jeśli nie chcemy zrobić zadania, które jest przed nami, tego ważnego, z którym zwlekamy, możemy go nie robić, nie ma żadnego problemu, ale naszą alternatywą jest usiąść na tym właśnie pustym krześle, bez telefonu, bez muzyki, bez rozrywki i po prostu sobie siedzieć. W pewnym momencie, najczęściej po pięciu do dziesięciu minut, zrobienie dowolnej czynności stanie się dla nas bardzo atrakcyjne. I tutaj jedynym wyborem, żeby zrobić tą właśnie czynność, to jest zadanie, z którym zwlekaliśmy. Jest to metoda bardzo fajnie wyciszająca. Działamy tutaj na obniżeniu poziomu rozrywki czy stymulacji, który dostarczamy głowie. Kiedy wystarczająco go obniżymy, zrobienie dowolnej rzeczy stanie się bardziej atrakcyjne. I to jest rozwiązanie, które bardzo fajnie działa i jeśli to właśnie spokój czy cisza jest tym, co sprawia, że dobrze ci się myśli bądź pracuje.
Przedstawiłem pokrótce, dlaczego powstaje prokrastynacja, w jaki sposób poradzić sobie z emocjonalnymi blokerami oraz w jaki sposób przeramować nagrodę oraz podałem dwa sposoby, dwa triki, w jaki sposób aktualnie zabrać się za zadanie, kiedy mamy niewystarczający poziom energii. Mam nadzieję, że wideo pomoże Ci w zmierzeniu się z prokrastynacją w Twoim własnym życiu. Jeśli spodobał Ci się filmik, zostaw proszę polubienie, rozważ subskrypcję. Na kanale będą pojawiały się treści związane z psychologią, motywacją, zarządzaniem czasem oraz osiąganiem celów. Dziękuję za poświęcony czas. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym wideo.